Witam serdecznie. Ja jestem Agnes, a wy oglądacie Assassin's Creed Shadows Szpony Awaji. Wszystko, co pozostawiamy. Wyzwolenie Awaji. Śmierć Kimury Yukari i odzyskanie miecza zakończyły bitwę o Awaji. Jednak ostatni wojownicy Sanzoku Ippy wciąż żyją, podczas gdy regalia wyczekują powrotu w ręce cesarza. Lecimy dalej z zadaniem Wszystko, co pozostawiamy. Na początek może szpiedzy Yasuhiry, bo został nam już w sumie tylko jeden szpieg. Zabij Yamane Ichiego. Widziano go nieopodal fortu we wsi Fukura. Fukura była... O właśnie. Zatoka Fukura jest tutaj. Wieś Fukura tutaj. W takim razie Kakurega Fukura będzie najbliżej. Jesteśmy gotowi. No to jeszcze stąd mamy kawałek drogi, więc warto trochę przyspieszyć. Może tym razem uda nam się pogadać. Ostatnia szansa, więcej nie będzie. A nadzieja umiera ostatnia.
Be sure that I will add several Portuguese hats to my collection.
Tam jest.
One of Yasuhira's spies.
Już właśnie, do walki się szykuje. Niestety. Pani Yamane.
Nie przeszkadzać. Oni muszą się przyczepić. Dużo punktów mistrzostwa nam się też tutaj dostaje. No, co się tu stało? Umiejętność się nie chce odpalić? Może teraz? Okej. No, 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 dobra. Trzeba się skupić, bo tutaj chwila dezorientacji, co się dzieje i można dostać łomot. A teraz? No to nie chcę tutaj zadziałać.
All the spies of Awaji have been dealt with.
Niestety ktoś już nas tutaj goni, więc nie wiem, czy uda się przeczytać. Szpieg w Jurze. Sashihiko jest w Jurze, blisko szramu Minato, gdzie boi się własnego cienia i wyzywa dzieci na pojedynki.
Samurai, looking for
Kobayakawa jest szaleńcem, jeśli myśli, że ten wariat nas wydał.
I apologize for taking up your time.
Nie, ktoś zdradził. Zdradził moją miłość. Ale to najpewniej był sam Heitaro, albo może Ryuzoji. Nigdy nie budziła mojego zaufania. Możemy oddać zadanie. Chociaż chyba już dostaliśmy wszystko i nie będzie takiej potrzeby. Dla pewności sprawdzimy. Jak najbardziej nie ma potrzeby się udawać. Może na sam koniec pogadamy jeszcze, jeśli nam nie zniknie. Albo może po prostu się przejdźmy pogadać do niej. Yamane Ichi. Ichi był potajemnie zakochany. To jednak on? W Yasuhirze i przysiągł, że dopadnie odpowiedzialnych za jego śmierć ludzi. Mi się wydawało, że to była kobieta. No ale okej. Może też tutaj po prostu coś z tłumaczeniem nie poszło. Dalej mamy... Lecimy w takim razie po kolei. Czyli wracamy niejako do Ando Masamune. Ukrywa się przy szlaku Naruto. Szlak Naruto był...
Gdzie dokładnie? Tutaj. Jakoś tak? No on to już dość daleko, ale może udałoby się, nawet dwóch tam jest, udałoby się na przykład niekoniecznie szlakiem, a bardziej drogą morską tam dostać. Ciekawe. Mamy tutaj jakąś łódkę? Oczywiście łódkę, którą da się popłynąć. Jak najbardziej. Prawda? Pożyczysz?
I have to borrow your boat.
あげるよ。
No niestety... Wybacz. Musimy stąd się wydostać. I w coś nie uderzyć. To wcale nie jest takie łatwe, jakby się mogło wydawać. No to dobra. Przyspieszamy. Oni są tutaj chyba. Zaraz to sprawdzimy. Nie po tej stronie stoją. Albo siedzą w sumie, nie wiem co robią.
There are Sanzoku Ippa ambushers nearby.
Nie dam rady?
Co tam? Aj. Ando.
Should I investigate? I will kill the Outlander!
Co tam? Ando i nie zbadaliśmy tego drugiego, bo nas zauważyli. Kryj się. Goto Ginpachi. Ukryj się we wsi Fukura. Siostro, skoro twoja służba u Yasuhiry dobiegła końca, pozostań we wsi Fukura. Ukryj się wśród rybaków. Nie lękaj się. Znalazło się dla nas bezpieczne miejsce na wzburzonych wodach. Ale o reszcie przy rzece obok świątyni Kanonji niewiele wiemy. Krążą plotki, że to ty nas zdradziłaś. Nie dbam o to, ale pozostali żądają krwi. Uważaj na siebie. Wkrótce się spotkamy. I spadł. Skakuj. Uwaga. Uff.
I cannot rely on luck.
Ach, no tak. Chwilę było bezproblemowo. Już się zapomniało, że tu pułapki są też tego rodzaju. Czy coś tu jeszcze mamy ciekawego? Poza pułapkami? Chyba nie. W takim razie cele ponownie. Jak się prezentuje? Ando Masamune. Masamune to bezczelny osobnik. Uwielbia wykradać pisklęta z gniazd i zjadać je żywcem.
Goto Ginpachi to rzemieślnik tworzący misterne drewniane płaskorzeźby. No to już zdecydowanie przyjemniej. To po kolei. Zabij Shibę Hashibeya. Widziano go przy moście nad rzeką w pobliżu świątyni Kannonji. To od razu lecimy. Ale gdzie była świątynia? Może w Sumoto? Nie, nie, tu jest Szram. A świątynia Kannonji jest tutaj. W takim razie mamy przy moście. Most jest tu, musimy znaleźć. Proszę bardzo, ponownie mamy dwóch. No proszę, to dość szybko nam to idzie. Zdecydowanie szybciej niż wtedy, gdy trzeba było załatwić wszystkich kapitanów. Droga dość daleka, ale spróbujemy z Kakuregi. I może od razu porozmawiajmy z Konatsu.
Is it done?
I have already dealt with the soldiers loyal to Tomeji. As for the others, I will see what can be done.
No niestety, liczyłam, że tutaj odniesie się do tego, że no jakby powiększyliśmy ilość grup, które już nie istnieją. Ale dobrze. Niestety nie dodali nam żadnej wersji dialogowej, to musimy z tym jakoś żyć. Drogi śledzie, czy dobrą drogą Yasuke jedzie? Nie wiadomo. Myślę, że teraz nic ciekawego nas nie czeka, więc możemy również przyspieszyć.
Tym razem, żeby nie było tak łatwo, to sobie trochę powalczymy, dając im też szansę, żeby się wycofali, chociaż wiadomo, że z tego nie skorzystają. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No co wy tam robicie? Walczyć nie będzie tam zbyt dobrze, no ale
Some of Nowaki's ambushers linger here.
idealnie po prostu się ułożył do skrytobójstwa, ale nie jesteśmy Naoe. Więc taka opcja nie wchodzi w grę, ale możemy zrobić na przykład tak.
What? I'll see what's hiding.
I trochę się pobić. O proszę, teraz najbardziej, że tak powiem wprost, kop zadziałał. A co było wcześniej, to nie wiem. Pa. Dobra, no jeszcze. Ten to się trzyma dobrze. O.
Nowaki's shinobi are no more. That was the last of them. I should return to the safe house and report back to Konatsu.
Teraz idziemy do Konatsu. No dobrze, no to dzisiaj Konatsu nie zatęskni za nami. Ojojoj. Bo ciągle się z nią widzimy. Ale byśmy się tutaj dali wrobić. Zanim ruszymy do Konatsu, jeszcze tylko poczytajmy.
Chiba Hachibei to tłumiąca dziwaczne popędy osoba o niezdrowej, ukrytej obsesji na punkcie masek. Suganuma Tenma. Jeśli czyny tej osoby nie są wystarczającą podłością, to jej niechęć do mycia się czyni wszelkie interakcje niesamowicie nieprzyjemnymi. Oficjalnie ukończono wszystkie trzy grupy, czyli Sanzoku Ippa nie istnieje. Teraz już oficjalnie w 100%. Teraz, gdy na Awaji znów panuje pokój, czas cieszyć się owocami tej pracy i odpocząć. Poinformuj Konatsu o swoim sukcesie. Mamy jeszcze ekwipunek, oczywiście również dla Naoe. Czy jest coś ciekawego, wartego naszej uwagi? Objęcia nocy. Plus 30% do szybkości napięcia łuku w nocy. Ukłucie. Plus 9% do szybkości przeładowania teppo, gdy pozostajesz w bezruchu. Hełm poszukiwacza śmierci. I chyba jeszcze tutaj, ewentualnie to wcześniej dostaliśmy. Wygodne nakrycie głowy samuraja. Haczyk rybaka. Spowolnienie podczas celowania bronią dystansową na 5 sekund, gdy masz pełne zdrowie. I oczywiście dużo punktów mistrzostwa do wydania, ale najpierw spotkajmy się z Konatsu. Będziesz zadowolona.
Is it done?
To the last of them. The threat of the Sanzoku Ippa is finally over.
<sighs> A clean slate for Awaji and her people. The Sengoku clan will be pleased to learn of this. Thank you. Thank you. We are all safer now.
Ukończono zadanie. Wszystko, co pozostawiamy. Szkoda, że nie można porozmawiać jeszcze na jakieś ciekawe albo mniej ciekawe tematy. Coś mogło się pojawić? Raczej nie. Mamy oczywiście jeszcze jedno zadanie poboczne. Mistrzostwo. I wydajmy trochę tych punktów, 31. Oj, to faktycznie jest ich trochę. Od razu możemy tutaj uszkodzenia pancerza bronią białą. Następna ranga. Uszkodzenia pancerza powodowane bronią białą wzrastają o 18%. O 27%. Pięknie. Ta umiejętność nie jest za bardzo tutaj używana, ale może trzeba by to zmienić i zainwestować. Przypływ adrenaliny. Cios mieczem w pochwie generuje 10% paska adrenaliny przy trafieniu. Następna ranga. Obrażenia zadawane ciosem mieczem w pochwie wzrastają o 30%. I o 15%. Cios mieczem w pochwie generuje 15% paska adrenaliny przy trafieniu. Jak spojrzymy na łuk, albo może samuraj, łączenie ataków. Na co by tutaj wydać nasze punkty? A może zainwestujemy w zdrowie? Regeneracja. Yasuke odzyskuje 1% maksymalnego zdrowia po zabiciu przeciwnika. I teraz 3%, 6% i 9%. Bo często się przydaje. Przy naginacie mamy tutaj jeszcze przebijający pęd. Przebicie pancerza powodowane kolejnymi ciosami wzrasta o 18%. I może to 4 punkty sobie zostawimy na jakiś kolejny raz. Może jeszcze jakiś punkcik wpadnie i wtedy pomyślimy, na co jeszcze wydać, zanim skończymy już tak w 100% nasz dodatek.
Czy na pewno czegoś tutaj nie było? Nie, ale kogoś tutaj brakuje. Teraz sprawdźmy jeszcze naszą Naoe, jakie tam mamy nagrody.
Good news, I think. The cloud has passed. Yet,
Konatsu zniknęła? Nie, jest tu cały czas.
perhaps we will never know the truth.
No dobrze. Dobrze, jak jest, pilnuję. To wszystko w porządku. Co my tutaj mamy? Koniec ostateczności. Plus 16% obrażeń od następnego trafienia po uskoku. Ładne ma kolorki, prawda? Kusarigama Tanto. Strażnik tajemnic. Plus 36% do obrażeń zadawanych ciosem w plecy. Zew dziczy. Plus 24% obrażeń od następnego trafienia po użyciu narzędzia. Strażnik tajemnic jest taką ciekawszą bronią. Stary bezbolesny. Plus 36% do obrażeń przy trafieniu wielu wrogów naraz. Stukacz. Plus 50% do generacji adrenaliny przy atakach posturalnych. Maska dawcy śmierci. Plus 3% do obrażeń zadawanych kolejnymi ciosami. Tak naprawdę to jest taka sama maska jak Yukari, tylko mamy inny kolor. Także mogli się nieco bardziej postarać. Pancerz dawcy śmierci. Ponownie taka sama sytuacja. Plus 50% do zysku adrenaliny podczas używania narzędzi. Chociaż jakby spojrzeć na to z drugiej strony, mamy dodatkowy wariant tutaj zbroi do zadania pobocznego, więc może ma to sens. Jednak jaką mamy ozdobę? Nasienie lasu. Plus 50% do redukcji obrażeń podczas wspinania się. Fajnie taki orzeszek.